Tak, tym razem nie będę go pytał o prawo jazdy. Czego to ludzie nie wymyślą? Naczepa z trzema, ale przecież wymiar jak w samochodzie osobowym. Jest to bardzo dziwna naczepa systemu Jumbo, jak ją nazywają fachowcy. Przy czym proszę spojrzeć, co za przestrzeń ładunkowa. No na tym polega cała ta gra. Ten wóz według prawideł nie może mieć więcej niż 15 metrów, nie będzie dopuszczony do ruchu. Można by to odrobinę skrócić, dać inną przyczepę, ale w sumie cały pociąg nie powinien być dłuższy niż 18 metrów i wyższy niż 4 metry. I teraz cała sztuka wypełnienia tej przestrzeni tak, żeby tam mógł zmieścić się towar. I do tego możliwie niedużą, możliwie malutką budkę, którą, no prawda, ktoś jednak ten towar przewozi.
Tak, w tej maleńkiej budce musi człowiek pracować po kilka godzin albo kilkanaście dziennie i tutaj muszą być warunki nie takie jak w samochodzie, a takie jak w warsztacie pracy i to w dodatku bardzo luksusowym, bo od tego człowieka wymaga się niezwykłych umiejętności, niezwykłej koncentracji, więc musi mieć odpowiednie warunki. Począwszy od tego, że specjalnie regulowane oparcie fotela i sam fotel, łącznie z tym, że odpowiednia 70 kg, powiedzmy 75 na przykład, że wagę kierowcy ustawia się tutaj po to, żeby prawidłowo tłumił fotel drgania, które występują w czasie jazdy.
Ile masz? Nie, dobrze, że masz włączone awaryjne, no jednak to prawo jazdy.
Poza tym rzecz,
<laughs> Słuchaj, wyłącz to, bo to mnie denerwuje.
jak to jest niezwykły pojazd, to świadczy taki fakt, że w tym samochodzie jest prawdziwa czarna skrzynka, jak w samolocie, taka karta zegarowa, która informuje, co o której godzinie doby działo się z samochodem, jaką jechał prędkością, czy jechał, czy był naprawiany, czy kierowca miał przerwę w pracy i tak dalej. No jest tu cały szereg niezwykłych urządzeń, jak choćby takie, którego kamera tutaj nie jest w stanie zobaczyć, ale które jest elektrycznym i czasowym podgrzewaczem kabiny i silnika. Nastawia się godzinę, o której kierowca ma wyjechać w drogę, automat włącza ogrzewanie, kabina jest ciepła, silnik zagrzany, żadnych problemów z rozruchem. Nie mówiąc o tym, że specjalne wspomaganie systemu kierowniczego, że 16 biegów ma ten silnik, że 350 koni mechanicznych, że kierownicę można regulować w tej płaszczyźnie albo i podnosić ją do góry i na dół, no wszystko dopasowane do człowieka, pomyślane o tym, żeby stworzyć mu możliwie dobre warunki do przewozu tego, co rzeczywiście się liczy bardzo, do towaru.
Dasz się przejechać?
Ale z drugiej strony,